Cześć wszystkim, mam na imię Łukasz, witam Was w moim perfumowym świecie i dzisiaj opowiem Wam o 10 zapachach od marki Montale. Zapraszam. W ostatnim czasie wybrałem i przetestowałem 10 perfum od marki Montale. Wybór był na podstawie przeróżnych opinii na forach internetowych. Był wybór również dobierany na podstawie moich gustów, na podstawie nut zapachowych z Fragrantiki. Niektóre perfumy trafiły w moje gusta, niektóre absolutnie nie trafiły. O tym już za momencik. Jest to oczywiście mała cząstka ze wszystkich propozycji od Montale, ponieważ tych propozycji jest naprawdę bardzo dużo. Jest ich dokładnie kilkadziesiąt. Ja wybrałem dziesiątkę i dzisiaj zrecenzuję, opowiem Wam co nieco o tych perfumach, które bym Wam polecił, których bym stanowczo odradzał. Także już za momencik dowiecie się, o co w tym temacie chodzi. Tydzień temu recenzowałem dla Was również zapachy od marki Mancera. Jest to marka siostrzana. Marki Montale i Mancera są ze sobą spokrewnione. Ich właścicielem i twórcą jest Pierre Montale, który jest również twórcą, jest perfumowym tak zwanym nosem, który tworzy właśnie ich perfumowe propozycje. Jak już mówiłem przy okazji perfum marki Mancera, w przypadku Montale również ta zasada obowiązuje. Perfumy te mają często bardzo dobre parametry, ale niestety kosztem naturalności brzmienia tych kompozycji. Często są one bardzo syntetyczne. Ja przy marce Montale dodatkowo zarzuciłbym to, że bardzo często używane są tam dwie nuty zapachowe, mianowicie drzewo agarowe, czyli ud, oraz róża, które pojawiają się po prostu zbyt często, są czasami zbyt nachalne i niestety wiele kompozycji jest do siebie podobnych właśnie poprzez zastosowanie tych dwóch nut zapachowych, które niestety w dużych ilościach mogą drażnić, tak jak drażniły mnie, ale bardziej szczegółowo przy omawianiu kolejnych poszczególnych propozycji. A zaczynamy w kolejności od 10 do numeru 1, czyli od najgorszych przetestowanych według mnie do najlepszych. Także zaczynamy od numeru 10. Najgorsze z przetestowanej dziesiątki przeze mnie perfum to perfumy o nazwie Dark Oud. Perfumy te są dla mnie bardzo ciężkie w odbiorze, powiedziałbym nawet, że są nienoszalne. Dominuje tam drzewo agarowe, które przyćmiewa i przydusza całą kompozycję. Na drugim planie mamy drzewo sandałowe i o dziwo, gdy testowałem te perfumy po raz pierwszy w styczniu przy dosyć mroźnej pogodzie, to kiedy byłem na zewnątrz, to w sumie nawet powiedziałbym, że te perfumy były całkiem ciekawe. Fajnie wybrzmiewał tam sandałowiec, ten ud był troszeczkę bardziej na drugim planie, jednak za każdym razem, kiedy wchodziłem już do pomieszczenia, kiedy robiło się trochę cieplej, kompozycja zmieniała się o 180 stopni i na pierwszy plan wychodził ciężki, przytłaczający agar, który dosłownie dławił i tłamsił całą kompozycję. Kompozycja stawała się bardzo gorzka, bardzo ciężka w odbiorze, pachniało to dla mnie po prostu jak palona guma, palone opony.
I dla mnie absolutnie te perfumy w takiej formie są nienoszalne, także zdecydowanie tych perfum nie polecam, chyba że używalibyście ich tylko i wyłącznie na zewnątrz i tylko i wyłącznie przy ujemnych temperaturach, wtedy przynajmniej na mojej skórze wybrzmiewały fajnym sandałowcem. Na szczęście lub na nieszczęście w moim przypadku parametry są bardzo dobre, trwałość na poziomie kilkunastu godzin, projekcja jest naprawdę duża przez większość czasu, ale niestety no, w moje usta te perfumy nie trafiają. Zresztą polecam Wam, sprawdźcie sami, a się przekonacie, czy takie kompozycje Wam odpowiadają. Ostatnie miejsce, Dark Wood, niestety numer 10. Numer 9, czyli przedostatnie miejsce w moim zestawieniu tej przetestowanej przeze mnie dziesiątki od Montale, to perfum o nazwie Black Oud. I kompozycja jest tutaj troszeczkę podobna do omawianego przed momentem Dark Wood i również jest dla mnie nienoszalna, po prostu mi się nie podoba. Nie widziałbym zastosowania dla takich perfum, po prostu one dla mnie może nie tyle są śmierdzące, co po prostu nienoszalne. Jak i w poprzednim przypadku nutą dominującą jest bardzo intensywny aromat drzewa agarowego. Kompozycja w otwarciu jest bardzo gorzka, również daje po nosie paloną gumą, palonymi oponami, co mi się bardzo nie podoba. W drugiej fazie zapachu na pierwszy plan zaczyna wychodzić nuta róży, która pachnie jak różaniec, taki wiecie, kościelny, sakralny, co w sumie jest może i fajnym efektem, jednak oud cały czas tłamsi tą różę, cały czas ją przydusza. Kompozycja jest bardzo gorzka w odbiorze i nie chciałbym pachnieć różańcem pomieszanym z oponą, jakoś mi to po prostu nie pasuje. Parametry również jak w przypadku poprzedniej propozycji są naprawdę niezłe, trwałość kilkunastogodzinna, projekcja bardzo duża. No ale cóż z tego, jak dla mnie przynajmniej kompozycja jest również nienoszalna. Tych perfum Wam niestety nie polecam. Perfumy numer 8 w tym rankingu to perfum o nazwie Starry Nights i te perfumy wbrew pozorom nie pachną gwieździstą nocą. Otwarcie jest cytrusowe, połączone z bliżej dla mnie nieokreślonymi nutami zielonymi. Jest świeżo, ale zarazem słodko. Po kilku minutach zaczyna być wyczuwalna nuta jabłka. W późniejszym czasie pojawia się również róża, jednak jest ona ukryta na drugim planie. Całość kompozycji zwieńczona jest według mnie taką lekką pudrowością. Zapach jest troszeczkę inny od wszystkich kompozycji marki Montale, a raczej w sumie od większości, może nie od wszystkich, ale od większości, ponieważ nie ma tutaj udu, nie ma tutaj również jakiejś mocno wyczuwalnej róży, jak już mówiłem, jest ona troszeczkę ukryta w tle. Zapach ten jest zapachem świeżym, ale z taką lekką nutą pudrowej słodyczy. Zdecydowanie unisex, widziałbym go zarówno na kobiecej, jak i na męskiej skórze.
Kompozycja wprawdzie mnie nie porwała, ale równocześnie nie powiedziałbym także, że jest kompozycją złą. Na pewno znajdzie swoich zwolenników, którym będzie się podobać. Ja tym perfumom dałbym taką szóstkę w skali od 1 do 10. Mnie po prostu nie urzekły, ale również mnie nie wystraszyły, tak jak dwie poprzednie propozycje. Także dla mnie jest to taki średniak, bym powiedział. Także Starry Nights polecam po przetestowaniu. Mi nie podeszły, ale być może znajdą swoich odbiorców. Numer 7 w tym moim zestawieniu to perfumy o nazwie Oudmazing i muszę szczerze przyznać, że nazwa ta troszeczkę mnie zaniepokoiła, ponieważ bałem się, że będzie tutaj duża ilość drzewa agarowego, czyli tak zwanego udu, za którym po prostu nie przepadam, gdy podany jest w zbyt dużej ilości. Na szczęście ilość udu w tych perfumach jest znośna i brzmi to całkiem przyzwoicie. W otwarciu czujemy właśnie ten tytułowy ud wraz z nutami cytrusowymi. Udu jest dużo, nawet bym powiedział za dużo, na szczęście tylko w otwarciu, a później, gdy kompozycja zaczyna się mieszać, zaczyna się wygładzać, ud zaczyna się również robić bardziej stonowany. W tle wyczuwam również nutę figową, a także dosyć sporą dozę nut skórzanych. W tle czuć także nutę paczulową. Po jakimś czasie w tle również zaczyna się pojawiać taka lekka waniliowa słodycz. Gdyby w tych perfumach było nieco mniej nuty agarowej, perfumy bardziej by mi się podobały, jednak całą kompozycję nie uważam za złą. Są to całkiem ciekawe perfumy, dałbym im taką ocenę 6,5 na 10. Perfumy te są uniseksem, jednak leciutko skręcającym w damską, w kobiecą stronę bym powiedział, także paniom w szczególności Oudmazing bym polecił. Będą to fajne perfumy na chłodniejsze dni, parametry mają całkiem niezłe, trwałość około 10 godzin, projekcja jest również całkiem niezła w pierwszych godzinach, także naprawdę nie ma lipy. Oudmazing, również taki średniak dla mnie, ale polecam przetestować i zapoznać się z tym zapachem. Perfumy numer 6 w moim zestawieniu to perfumy dosyć popularne, perfumy o nazwie Intense Cafe. W otwarciu mamy różę z wanilią, jednak po kilku minutach, kiedy zapach już zacznie nam się powoli układać na skórze, również pojawia się nuta kawowa, jednak nie jest ona zbyt intensywna, także w Intense Cafe tej kawy zbyt dużo nie ma. Nie jest to taka czarna, gorzka kawa, jest to, bym powiedział, kawa podana na słodko. W późniejszym czasie pojawi się w tle taka lekko czekoladowa nuta, jednak stanowi ona tylko kilka procent całej kompozycji. Im dłużej zapach trwa na mojej skórze, tym przyjemniejszy się robi. I po pierwszej godzinie wybrzmiewania zapachu na mojej skórze wyczuwam głównie trzy składniki, które są dobrze zblendowane, dobrze zbalansowane między sobą. Te nuty to wanilia, róża oraz kawa. Zapach jest bardzo intensywny, jest słodki, ale nie jest przesłodzony, nie jest mdły, także Słodkim ulepem bym go nie nazwał. Zapach jest zapachem uniseksowym, ale również jak w poprzednim przypadku bardziej widziałbym go, bardziej czułbym go na kobiecie niż na mężczyźnie. Jest to zapach w moim odczuciu troszeczkę bardziej damski. Parametry są również przyzwoite, trwałość około 9 godzin z projekcją na początku dosyć dużą, potem z projekcją umiarkowaną, także jest całkiem nieźle, jest, bym powiedział, powyżej średniej. I zapach może się podobać, chociaż wybitnie nie jest, jest troszeczkę syntetyczny w odbiorze. Jednak nie jest to rażące, jakoś to bardzo nie przeszkadza. Także Montale Intense Cafe, perfumy numer 6 w moim zestawieniu. Jesteśmy na półmetku tego zestawienia. Perfumy numer 5 zajmują perfumy o nazwie Red Vetiver. I ciekawostką jest to, że jest to niejako klon, odpowiednik dla dobrze znanych perfum mainstreamowych, czyli Terre d'Hermès. Perfumy te są bardzo do siebie podobne. Mamy tutaj wyczuwalną wetywerię, mamy również nutę grejpfrutową. I w porównaniu z Hermesem Montale wypada dużo lepiej pod względem parametrów. Trwałość na poziomie 9, nawet 10 godzin, z całkiem niezłą, dużą projekcją na początku, gdzie w Hermesie trwałość jest na poziomie 6-7 godzin z delikatną projekcją. Jednak porównując te perfumy ze sobą, powiedziałbym, że Montale mimo tych właśnie lepszych parametrów wybrzmiewa mniej naturalnie, jest bardziej syntetyczny. Natomiast Hermes mimo większej krótkotrwałości, mniejszej projekcji, jest bardziej naturalny, jest przyjemniejszy w odbiorze. Montale jest zapachem nieco ostrzejszym. Są to perfumy moim zdaniem zdecydowanie męskie, na kobiecie raczej bym ich nie widział, no chyba że pani, która używałaby tego zapachu, po prostu by go sobie bardzo upodobała i koniecznie chciałaby w nim chodzić, chciałaby nim emanować. Moim zdaniem to zapach w 100% męski, na kobiecie bym go nie widział, no chyba że kobieta taka miałaby takie właśnie upodobania. Cenowo, porównując Hermesa z Montale, wypadają bardzo podobnie. Także tutaj już kwestią gustu jest dla użytkowników, który z tych zapachów uważalibyście za lepsze. Polecam przetestować. Mimo wszystko Red Vetiver to całkiem niezłe perfumy o przyzwoitych parametrach. Idealne na jesień, idealne na wiosnę, chociaż mogą być również z powodzeniem zapachem całorocznym na większość znanych okazji. Także Red Vetiver polecam jako numer 5. Numer 4 w moim zestawieniu to perfumy o nazwie Wood and Spices, jednak w jednym z moich filmów, w jednej z moich wideorecenzji, gdzie omawiałem już ten zapach, mówiłem, że bardziej adekwatną nazwą dla tych perfum byłaby nazwa Wood and Honey, ponieważ Oprócz drzewa sandałowego, które jest tam wyraźnie wyczuwalne, ja wyczuwam tam właśnie takie nuty miodowe, nuty suszonych kwiatów, a nie ma tam właśnie tego agaru, nie ma deklarowanego udu, co mnie bardzo cieszy. Nie ma tam również przypraw, które występują w nazwie, ja tam przynajmniej ich nie wyczuwam na swojej skórze. Zapach jest dla mnie sandałowo-miodowy z nutami suszonych kwiatów. Zapach całkiem fajny, całkiem przyjemny. Parametry ma również bardzo przyzwoite, trwałość na poziomie 8-9 godzin z dosyć dużą projekcją na początku, potem ta projekcja siada bardziej bliżej skóry, ale cały czas daje o sobie znać, cały czas jest bardzo intensywna i zapach jest naprawdę wyczuwalny przez większość czasu. Często spotykałem się również z opiniami, że jest to zapach babciny. Ja tam babci w tym nie czuję, dziadka również. I Wooden Spices polecam w szczególności panom, ale również kobietom. Jest to totalny unisex, moim zdaniem lekko skręcający w męską stronę, jednak nie widzę przeciwwskazań, żeby również panie go używały. Także Wooden Spices polecam Wam jak najbardziej, w szczególności na chłodniejsze jesienne dni. Wtedy będzie wybrzmiewał najciekawiej. Będzie zapachem uniwersalnym, zapachem na większość okazji, zapachem raczej niebanalnym, niespotykanym, bardzo ciekawym. I przechodzimy do podium mojego montalowskiego rankingu. Miejsce numer 3 na tym podium zajmują perfumy o nazwie Arabians Tonka. Są to perfumy bardzo intensywne, nazwałbym je absolutnym killerem pod względem parametrów. Są to perfumy również bardzo słodkie, także stosunek do tych perfum uważałbym w większości jako zero-jedynkowy, albo będą Wam się totalnie podobać, albo będą dla Was totalną klapą, także polecam przetestować. Ja znajduję się w tej pierwszej grupie, której perfumy te przypadły do gustu. Może nie są dla mnie wybitnym dziełem, ale są całkiem niezłe i sprawdzą się idealnie w chłodne jesienne oraz mroźne zimowe dni. W otwarciu mamy różę z drzewem agarowym, czyli udem, a po kilku minutach kompozycja zaczyna się wysładzać, zaczyna wychodzić ta tytułowa tonka. W kolejnych minutach zaczyna również wychodzić na pierwszy plan nuta waniliowa w towarzystwie lekkiej nuty szafranu. Pachnie to trochę jak takie ciastko waniliowe z dodatkiem udu. Niestety w tych perfumach czuć sporą syntetyczność, jednak nie jest to jakiś efekt rażący i nie powinno Was to odstraszać. Mimo dużej ilości słodyczy w tym zapachu, zapach nie jest mdły, jest wprawdzie przytłaczający przy zbyt dużej aplikacji, ale przy aplikacji sensownej, w aplikacji takiej bym powiedział śladowej 1 do 2 psików, będzie fajnym otulaczem, fajnym uprzyjemniaczem czasu w mroźne, zimowe czy chłodne, wieczne, jesienne dni. W tym zapachu podoba mi się to, że ud, czyli drzewo agarowe, znajduje się gdzieś tam na drugim planie. Nie jest ono przytłaczające, ponieważ jak już mówiłem, za tą nutą nie przepadam.
I ten efekt agarowy, efekt udowy jest tutaj naprawdę bardzo fajny. Taka ilość mi się podoba. Jeśli chodzi o parametry, jak już mówiłem na początku, jest to absolutny killer. Trwałość mniej więcej 24-godzinna. Perfumy utrzymują się na ciele nawet po prysznicu. Projekcja w pierwszych, powiedziałbym, 4-5 godzinach jest gigantyczna. W następnych 3-4 jest na średnim poziomie, a przez kolejnych 12 godzin jest projekcją bardziej blisko skórną, ale zapach cały czas, w szczególności przy jakichś ruchach powietrza, jest bardzo intensywnie wyczuwalny. Zapach jest zapachem słodkim, także uważajcie z aplikacją, jak już mówiłem. 1, góra 2 psiki to zdecydowanie ilość idealna, większa ilość może być zabójcza dla Was, jak i dla otoczenia. Arabian Tonka jako zapach o gigantycznych parametrach, mimo wszystko świetny zapach, zapach na zimę, zapach na również wieczne jesienne dni, zapach, powiedziałbym, bardziej wieczorowy, jak i również na specjalne okazje, zdecydowanie unisex, widziałbym go zarówno na kobietach, jak i na mężczyznach, także jest w czym tutaj wybierać, że tak powiem. Między zapachem numer 2 a zapachem numer 1 miałem tutaj spory dylemat, spory rozterki, jednak zdecydowałem, że jednak numerem 2 będą perfumy o nazwie Honey Oud. Są to perfumy, w których w otwarciu mamy dużo miodu, mamy również dużo drzewa agarowego, a także sporą ilość nut skórzanych. Po kilku minutach, gdy zapach już dobrze ułoży się na naszej skórze, proporcje pomiędzy tymi trzema głównymi nutami zapachowymi wyrównują się i zachowują bardzo fajny balans. W późniejszych minutach w tle zaczynają wybrzmiewać nuty ambrowe. Kompozycja jest odrobinę musująca w odbiorze i z czasem wychodzi taka lekko alkoholowo-owocowa nuta, nuta takich, powiedziałbym, suszonych owoców w alkoholu, która troszeczkę przypomina mi grzane wino. Otwarcie z dużą ilością udu troszeczkę mnie przeraziło, na szczęście niesłusznie, bo w kolejnych minutach robiło się już coraz lepiej, coraz przyjemniej i zapach jest naprawdę zapachem godnym uwagi, sprawdzi się idealnie w jesienne, jak i zimowe dni, będzie fajnym otulaczem o naprawdę niezłych parametrach, trwałość na poziomie 12 godzin z dosyć dużą projekcją przez większość czasu, także nic dodać, nic ująć, czego chcieć więcej. Jedna z najpiękniejszych montalowskich kompozycji, Honey Oud, miód z agarem oraz nutami skórzanymi na lekko grzańcowym, bym powiedział, tle. Jak najbardziej polecam. I przyszedł czas na numer 1, czyli najlepsze z 10 przetestowanych przeze mnie perfumy marki Montale i na numerze 1 obstawiłem tutaj taką propozycję jak Blue Amber.
Są to perfumy o otwarciu ambrowo-paczulowym z lekko cytrusowym tłem. Czuć typowy, ciężki, słodkawy, bursztynowy klimat z nieco mroczną, lekko ziemistą, lekko piwniczną paczulą. Po jakimś czasie trwania zapachu na skórze również pojawia się nuta wanilii, która wysładza nam co nieco całą kompozycję, robi się, tak powiem, słodko i przyjemnie. Wszystko siedzi na niezbyt ciężkiej, niezbyt przytłaczającej drzewnej bazie. Zapach jest intensywny i dosyć długotrwały. Tak z ciekawostek powiem, że zapach tych perfum przypomina mi co nieco barberską pomadę marki Reuzel, taką niebieską świnkę. Jeśli kojarzycie, jeśli jesteście obeznani w barberskich, fryzjerskich klimatach, to jest właśnie taka woskowa pomada do włosów o bardzo podobnym zapachu do perfum Blue Amber. I z ciekawostek również powiem, że zapach tej pomady jest bardzo intensywny i potrafi przewyższyć zapach niektórych perfum, także jeśli nałożycie tą pomadę na włosy, a spryskacie się nieco delikatniejszymi perfumami, to wasze włosy będą pachniały bardziej niż wasze perfumy. <laughs> Ale to taka mała ciekawostka. No i przejdźmy dalej do zapachu. Po dłuższym czasie trwania tego zapachu na skórze, na drugim planie również pojawia się taka lekko przyprawowa nuta. Parametry są jak najbardziej w porządku, trwałość około 10 godzin z całkiem niezłą projekcją na początku. Później projekcja jest bardziej blisko skórna, jednak cały czas jest wyczuwalna, cały czas zapach daje o sobie znać. Jest on zapachem bardzo pięknym, bardzo wytwornym i eleganckim. Widziałbym go w szczególności w chłodniejsze pory roku i widziałbym go w szczególności na okazje bardziej wieczorowe. I tutaj w okazjach wieczorowych można spokojnie używać go całym rokiem lub na co dzień właśnie w te zimne pory roku, jak jesień czy zima. Blue Amber jako perfumy numer 1, jako najlepsze z przetestowanych przeze mnie od marki Montale. Zapach jak najbardziej uniseksowy, zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. W szczególności dla mężczyzn go polecam, jeśli chcecie pachnieć niebanalnie, wyjątkowo, wytwornie i bardzo elegancko. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Jeśli materiał był dla Was wartościowy, dajcie kciuk w górę pod filmikiem. Napiszcie również w komentarzu, jakich perfum od marki Montale Wam tutaj brakowało, jakie według Was powinny się tutaj pojawić, jakie perfumy od tej marki powinienem przetestować w przyszłości, żeby się przekonać o tym, czy są rzeczywiście tak dobre, jak uważacie. Zapraszam również na moje media społecznościowe, tam mnie śledźcie, tam mnie followujcie, jak to się mówi. No i cóż tu dużo więcej mówić. Zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału. Kliknijcie suba i dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych powiadomień. Widzimy się po raz kolejny prawdopodobnie znowu za tydzień z kolejnym materiałem. Na razie nie zdradzam szczegółów. Z czasem przekonacie się, co to takiego będzie. A tymczasem dziękuję za uwagę, dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się!